Trochę to może da rady, wiesz? Znowu jak nie da rady, to będę dalej będzie. To włącz, tylko mu tu został. No. On, on da radę.
Czekaj, mi tu ja pójdę pasem cofnę, nie?
No, on, on da radę teraz.
Kurwa, mówię i może tam tam zostać. Zostaje tylko nie?
Ten ma tendencję do nabijania stół. To chuj nie nabija.
Nie. Zawsze tam dwie słomki najwyżej rzucić i on... No to, to już zmęczone.
Jedziemy wysypać, nie da rady.
Teraz kawałeczek mi się pójdzie na
Tak jak trzeba.
No, tam kurwa, nie mówić tu. On to na razie objechałeś, to brawo. Nie? Dobrze, weź mi kurwa te staniewice i to zrób. Tam jest trzy hektary i tam gdzie leży zboże, tam połowa jest ładnego, połowa słabego. Od soboty jest ma być do wieczora połowa, nie? Jutro jest piątek. W sobotę to to może ja tego będę się...
Trzeba kończyć. Czasami ludzie spokoju nie chcą człowieka widać. Ale już kończymy. Na sto procent. Na sto procent kończymy.
Tomek, jak dziś byś podsumował dzisiejszy dzień?
No, dzisiejszy dzień to bardzo,
Ten żniwny dzień, tą batalię.
bardzo krótki dzień. Późno zaczęliśmy, o której zaczęliśmy w pół do, pół do piątej. Tam ten owies jeszcze taki kurczę z tą trawą mokry. Później sąsiad mnie poprosił, ale to ciężka sprawa z tym żytem, bo takiej godzinie kosić takie poleżałe żyto. Myślałem, że ładnie stoi, fajna tego, wjadę headerem, a to wszystko leży, także podnieść takie żyto to musi być piękny dzień, piękne słońce, to nie ma problemu, wszystko idzie zrobić, wszystko idzie skosić. Trzeba się pobawić tutaj wysięgnikiem headera, trzeba Wysunąć motowidła do przodu, wszystko idzie podnieść, wszystko idzie sobie nasunąć na kosę, ale to zajmuje, zajmuje czas. Także, a ja myślałem, że to robota szybka na pięć minut, a to się tak człowiek trochę przeliczył, bo to wszystko leżało. Jak leżało, to zaraz się zawijało, tak jak z kłębka, wilgoć duża, także
Także więc nie bez przyczyny wszystkie kombajny zjeżdżają w nocy, kiedy jest rosa, bo po prostu się kosić nie da.
tak, bizon, bizon nie da się kosić, bizon też nie da rady kosić, także wszystko musi stanąć, a tym bardziej już mamy połowę sierpnia, praktycznie długie rosy, długo schodzą, szybko wchodzą, późno schodzą, także nie mamy całego dnia na koszenie. Musimy się ograniczyć co najmniej do ośmiu godzin.
No i do tego jeszcze te deszcze.
I do tego jeszcze te deszcze. No ziarno, ży-, kosiłem żyto, wyglądało i ziarno, ziarno na suche. No zaraz zobaczę, tu wysypię, wezmę, pogryzę zębem, <laughs> zobaczymy, czy to chrupie, ale mi się wydaje, że może o tej przez cały dzień, półtora dnia pogody, ale przy takim poleżałym to wątpię, że to będzie suche.
Nie, no tam była mokra słoma, to się wszystko ciągnęło, zresztą widać, wróciliśmy, wróciliśmy z pełnym bębnem.
Tak, zawi-, zawija się jak na w kołowrotek, w-, w-, zawija się na ten bęben jak na kołowrotek nić, także, także z tym się nie, nie da rady, no koniec.
Ja się obawiałem, że w końcu na młocarni się nawinie żyto i się skończy zabawa.
Tak, dobrze, że nie popsuliśmy kombajnu, <laughs> możemy jutro kosić dalej, a tak to byśmy kauzowali awarię.
Zgadza się.
No, dobrze, że się skończyło, jak się skończyło, bezawaryjnie zjechaliśmy. Jutro zaczniemy wcześniej, nie wiem, albo pszenicę, albo, albo żyto. Z bratem się po, pogada, co tu młócić. Jutro u siebie musimy dać sobie spokój z usługami. E, musimy w końcu swoje kosić, bo zostaniemy jak szewc w butach, kurwa, nic nieskoszonym zbożem, także musimy u siebie, u siebie, tym bardziej, że mamy duże kawałki, duże pola, tu jest duże pole do manewru, praktycznie wszystko stoi, może miejscami tam trochę żyto się położyło, gdzie tam woda z nawozem spłynęła z górki, ale reszta to wszystko stojącego. No. Będziemy kosić, będziemy oglądać, będziemy widzieć. No, no i tyle. No. Dobranoc, życzę wszystkim spokojnej nocy i do zobaczenia.